Cześć moi drodzy. Dziś skupimy się na jednym z najbardziej znanych i jednocześnie tajemniczych zwierząt na świecie. Wilku szarym. Dowiecie się o jego niezwykłych umiejętnościach, rolach w naturze, niełatwej relacji z człowiekiem. Zostańcie ze mną, a zanurzymy się w świat tego majestatycznego drapieżnika. Wilk szary, znany jako Canis lupus, to największy przedstawiciel rodziny psowatych. Można go spotkać niemal na wszystkich kontynentach półkuli północnej, od mroźnych tundr Alaski, przez lasy Europy, aż po stepy Azji. Ten gatunek wykazuje ogromną zdolność do adaptacji, co pozwoliło mu przetrwać w bardzo różnorodnych środowiskach. Wilki szare ważą zazwyczaj od trzydziestu do pięćdziesięciu kilogramów, choć największe osobniki mogą osiągać nawet siedemdziesiąt kilogramów masy. Ich sierść przybiera różne barwy, od jasno-szarej przez brązową po niemal czarną. Ta różnorodność pomaga im kamuflować się w zależności od otoczenia. Wilk szary to przede wszystkim drapieżnik, którego dieta zależy od regionu, w którym żyje. Poluje głównie na duże ssaki, takie jak jelenie, łosie czy bizony, ale nie pogardzi również mniejszymi zwierzętami. Co ciekawe, wilki nie zjadają całej zdobyczy od razu. Ukrywają pozostałości na później, podobnie jak psy zakopujące kości. Wilk szary to zwierzę społeczne, które żyje w watahach, strukturach przypominających rodzinę. Na czele watahy stoi para alfa, która zwykle jest jedyną rozmnażającą się parą w grupie. Pozostali członkowie watahy to często potomstwo pary alfa z poprzednich miotów. Pomagają w wychowywaniu młodych i zdobywaniu pożywienia. Ciekawostką jest hierarchia w watahach wilków. Każdy członek grupy ma swoją pozycję. Od dominujących osobników alfa, przez osobniki beta, aż po ostatniego w kolejności tak zwanego omega. Omega pełni ważną rolę. Omega pełni ważną rolę. Rozładowuje napięcie. To na nim często skupia się agresja grupy, ale jednocześnie pomaga to utrzymać spokój wśród reszty watahy. Komunikacja w watahach wilków jest niezwykle zaawansowana. Używają wycia, skomlenia, warczenia, a także subtelnych sygnałów ciała, od ułożenia uszu przez ogon, aż po ruchy pyska. To wszystko pozwala im działać jako zgrana drużyna, szczególnie podczas polowań. Wilki szare pełnią kluczową rolę w utrzymaniu równowagi ekologicznej. Ich obecność pomaga regulować populację zwierząt roślinożernych, co z kolei chroni roślinność przed nadmiernym wypasaniem. W miejscach, gdzie wilki wyginęły, obserwuje się często spadek różnorodności biologicznej. Przykładem, który często przytacza się, jest ponowne wprowadzenie wilków szarych do Parku Narodowego Yellowstone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Ich obecność zmieniła cały ekosystem. Zmniejszyła się populacja jeleni, co pozwoliło na odrodzenie się młodych drzew, takich jak osiki i wierzby. Dzięki temu wróciły zwierzęta zależne od tych roślin, na przykład bobry. Wilki wpłynęły nawet na bieg rzek, ponieważ odradzające się rośliny stabilizowały brzegi. Wilki nie tylko eliminują słabe i chore osobniki wśród zwierząt roślinożernych, ale także pomagają ograniczyć rozprzestrzenianie się chorób. Ich wpływ na środowisko jest więc znacznie większy, niż mogłoby się wydawać. Historia wilka i człowieka jest pełna napięć. W wielu kulturach wilk był postrzegany jako symbol siły i odwagi, ale również jako zagrożenie. Baśnie takie jak Czerwony Kapturek dodatkowo ugruntowały wizerunek wilka jako agresywnego drapieżnika. W przeszłości wilki były intensywnie tępione, szczególnie w Europie i Ameryce Północnej. Postrzegano je jako konkurencję dla ludzi, zarówno w polowaniu, jak i w ochronie zwierząt hodowlanych. Na szczęście dzięki współczesnym programom ochronnym liczebność wilków w wielu regionach zaczyna się odbudowywać. Jednak ich powrót nie jest pozbawiony wyzwań. Rolnicy często zgłaszają straty w stadach owiec czy bydła, dlatego wprowadza się różne rozwiązania, od elektrycznych ogrodzeń po wyszkolone psy pasterskie. Edukacja społeczna odgrywa kluczową rolę w, w budowaniu zrozumienia i współpracy. Wilk szary to nie tylko symbol dzikiej natury, ale także strażnik równowagi ekologicznej. Jego obecność w środowisku przypomina nam, jak ważna jest harmonia między wszystkimi gatunkami. Choć relacja człowieka z wilkiem bywa trudna, istnieją sposoby, by wspólnie dzielić przestrzeń, szanując prawa natury. Dziękuję, że byliście ze mną w tej wilczej opowieści. Jeśli spodobał wam się dzisiejszy odcinek, podzielcie się z innymi i dajcie znać, co sądzicie. Do usłyszenia.